Hej kochani, witajcie ponownie na kanale My Kobietki. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na przegląd ubrań ze sklepu H&M. Nie wiem jak u Was, ale u mnie jest okropnie gorąco, więc ja już nie przedłużam. Zróbcie sobie coś zimnego do picia, rozsiądźcie się wygodnie, a ja zapraszam Was do oglądania. Kochani, zaczniemy od sukienki w takiej soczystej zieleni. Jeśli Wy jednak nie do końca jesteście miłośniczkami właśnie tego koloru, to na pewno możecie ją kupić jeszcze w kolorze czarnym i z tego co pamiętam, były chyba jeszcze dwie w taki motyw kwiatowy. Zobaczcie, mamy tu bardzo ładny dekolt i sukienka w tej partii układa się naprawdę super, natomiast dół jest taki rozkloszowany. Zaciekawiła mnie również faktura, bo na stronie prezentowała się naprawdę ładnie. Zresztą zobaczcie sami. Jeśli chodzi o długość, to ja w tej długości czuję się naprawdę bardzo dobrze. Natomiast jeśli chodzi o rękawy, no to mamy tu rękawki zakończone gumką, ale super, bo ta gumka mnie nigdzie tu nie uciska, także rękawy są naprawdę wygodne. Szkoda tylko, że sukienka wykonana jest z poliestru i elastanu, no ale jeśli Wam taki skład nie przeszkadza, to sukienka jest naprawdę bardzo ładna. Ja mam na sobie rozmiar M, zobaczcie, tak się on na mnie prezentuje. I rozmiar jest, kochani, trafiony, a sukienka kosztuje 70 zł. Tym razem sukienka wykonana w 100% z bawełny w kolorze brązowym i w tym przypadku, kochani, jest ona dostępna tylko i wyłącznie w tej kolorystyce. Zobaczcie, tym razem zdecydowałam się na długość midi, tak się ona na mnie prezentuje. Dla przypomnienia, ja mam 1,69 m wzrostu i tak naprawdę jedynym takim elementem przyciągającym naszą uwagę są te gumeczki w pasie, dzięki czemu mamy ładnie podkreśloną talię. Zobaczcie, tak się ona prezentuje z bliska. Jeśli chodzi o tył, to wygląda on tak. Ja mam na sobie rozmiar 38 i chyba jest trafiony, bo sukienka wszędzie leży w porządku. I ta sukienka, kochani, kosztuje 80 zł. I kolejna sukienka, tym razem wykonana w 95% z bawełny, a reszta to elastan. Jest ona wykonana z takiego prążkowanego materiału. Ja zdecydowałam się na kolor ciemno-beżowy, ale możecie ją kupić jeszcze w kolorze białym. Jak już pewnie zauważyłyście, no jest ona bardzo mocno dopasowana do sylwetki, także podkreśli nam ona wszystkie niedoskonałości, na przykład odstający brzuszek. No i jest dość krótka. Zobaczcie, rzeczywiście mamy tu długość mini. Ja mam na sobie rozmiar M i rozmiarowo ta sukienka jest na mnie dobra i kosztuje ona 40 zł. Sukienka wykonana w 100% z bawełny. Mamy tu dekolt serduszko zakończone taką ozdobną falbanką. No i jak widzicie, góra tej sukienki zarówno z przodu, jak i z tyłu jest wykonana z takich cienkich gumeczek, więc super, bo będzie ona pasowała na większość sylwetek. No i mamy tu takie cienkie ramionczka, które są regulowane.
Natomiast jeśli chodzi o dół, to jest on taki luźny, przewiewny. Ja akurat zdecydowałam się na tą kolorystykę, pokażę Wam z bliska, ale możecie ją jeszcze kupić w dwóch innych wersjach kolorystycznych. Zobaczcie, tak wygląda ona w rozmiarze M. Pokażę Wam jeszcze cały przód. I sukienka kosztuje 80 zł. Kolejna sukienka dopasowana do sylwetki, wykonana w 98% z bawełny, reszta to elastan. I może zacznę od tego, że na stronie mi się ona naprawdę podobała. Miałam co do niej naprawdę duże oczekiwania. No niestety na mojej sylwetce pozostawia ona dużo do życzenia. Może zacznę od rozmiaru. Mam na sobie rozmiar 38, no i niestety nie jest on trafiony, bo sukienka w tej partii jest na mnie za ciasna. Tak naprawdę to ledwo w niej oddycham, spłaszcza mi ona biust, nie wiem czy to widać, no ale naprawdę tu jest bardzo ciasna. Natomiast jeśli chodzi o tą partię, no to niestety też nie wygląda ona za ciekawie, ponieważ ten materiał jest taki dość sztywny, gruby, no i ta sukienka jest bardzo, ale to bardzo krótka. Może spróbuję się odwrócić, ale naprawdę ledwo zakrywa mi pośladki. Co prawda jedyny plus tego, że tu jest taka ciasna, to przy podnoszeniu rąk do góry nie podnosi się wyżej, ale i tak jest krótka, nawet nie próbuję się w niej jakoś gwałtownie poruszać, bo nie mam takiej możliwości. No po prostu jest za ciasna, czyli rozmiar nietrafiony. Natomiast jeśli chodzi o kolorystykę, to ja zdecydowałam się na kolor biały, ale dostępna jest jeszcze w czterech innych wersjach kolorystycznych. I ta sukienka, kochani, kosztuje 80 zł. Kolejna sukienka i kolejny rozmiarowy niewypał. Zacznę, kochani, od tego, że na co dzień noszę rozmiar 38. Sukienkę zamówiłam w rozmiarze 40, a i tak jest na mnie niedobra. Zobaczcie, tak naprawdę ledwo się w nią zmieściłam. W biuście jest ona na mnie za ciasna, mamy tu bardzo głęboki dekolt, widać mi biustonosz. Co prawda próbowałam ratować sytuację tymi regulowanymi ramionczkami, bo są one wiązane, no ale nie udało się. No i do końca się w nią nie zapięłam, bo zobaczcie, no może dałabym radę, ale jednak wolałam nie ryzykować, bo obawiałam się, że ten suwak jednak strzeli. Jeśli chodzi o kolorystykę, to kolorystyka mi się podoba. Pokażę Wam, jak prezentuje się z bliska. Jest ona dostępna jeszcze w trzech innych wersjach kolorystycznych. Z tego co pamiętam, możemy ją kupić w gładkim kolorze, na pewno w kolorze czarnym. Jeśli chodzi natomiast o ten materiał, to ten materiał wierzchni jest cienki, no i prześwitujący, ale spokojnie, bo mamy tu podszewkę, co prawda krótką, bo zakrywa ona ledwo pośladki, ale jednak o te prześwity nie musimy się martwić. Jeśli chodzi natomiast o skład, to wykonana jest ona z poliestru i to zarówno ten materiał wierzchni, jak i podszewka i kosztuje ona 100 zł.
Więc no, jeśli mam być szczera, to tej sukienki na pewno nie zostawię, bo jak za taką sukienkę 100 zł, no to jednak wydaje mi się, że trochę za dużo. Tym razem sukienka w kolorystyce granatowo-białej. Jeśli Wy jednak na co dzień wybieracie chętniej gładkie sukienki, to możecie ją kupić jeszcze w kolorze czarnym. No ja zdecydowałam się na taki granatowo-biały wzór. Jeśli chodzi o skład, to materiał wierzchni wykonany jest w 100% z bawełny, natomiast podszewka, która znajduje się tylko w okolicy biustu i kawałek tu z tyłu, wykonana jest w 77% z poliestru, reszta to bawełna. No i zacznę może od długości. Przy wzroście 1,69 m tak prezentuje się na mnie długość. Jeśli chodzi o ramionczka, to są one regulowane. Dekolt również w tej sukience prezentuje się ładnie i jedynym elementem przyciągającym naszą uwagę, oczywiście oprócz wzoru, są gumeczki w talii, które subtelnie podkreślają nam talię. Ja mam na sobie rozmiar M i w tym przypadku rozmiar jest trafiony, a sukienka kosztuje 90 zł. I ostatnia już sukienka w dzisiejszym odcinku, wykonana w 100% z bawełny, o fasonie oversize'owym. Wiedziałam oczywiście, że będzie ona taka obszerna, szeroka, więc pomimo tego, że na co dzień noszę rozmiar M, zdecydowałam się zamówić S-kę i chyba zrobiłam dobrze, bo zobaczcie, tak się ona na mnie prezentuje. No taki efekt jak najbardziej mnie satysfakcjonuje. Ja zdecydowałam się na kolorystykę pomarańczowo-białą, ale możecie ją kupić jeszcze w dwóch innych wersjach kolorystycznych. Jeśli mam być z Wami szczera, to no nie wiem, chyba jakoś nie do końca dobrze się w niej czuję. Szczerze powiedziawszy, to czuję się trochę jak w takiej koszuli nocnej. Jeszcze się zastanowię, bo może do śmigania, wiecie, tak po domu, jak jest gorąco, byłaby fajna, bo jest naprawdę bardzo wygodna, taka miła do ciała. No ale chyba nie do końca to są moje klimaty i kochani, ta sukienka kosztuje 80 zł. Mam na sobie już ostatnie rzeczy w dzisiejszym odcinku i tym razem lecimy od góry. Szary t-shirt z takim czarnym nadrukiem. Pokażę Wam, jak z bliska prezentuje się nadruk. W jego składzie mamy 59% bawełny, reszta to poliester. Na mnie, kochani, widzicie rozmiar M. Tak prezentuje się on z tyłu i kosztuje 50 zł. Natomiast jeśli chodzi o spodenki, to ja zdecydowałam się na kolor czarny, ale są one dostępne jeszcze w czterech innych wersjach kolorystycznych. W ich składzie mamy wiskozę i len. I jeśli chodzi o sam fason, to zobaczcie, z przodu mamy tu kieszenie, natomiast z tyłu mamy fałszywe kieszonki. Długość nogawki prezentuje się następująco. Natomiast w pasie mamy gumę, no i dodatkowo jeszcze troczki, dzięki którym jeszcze dodatkowo możemy tą szerokość w pasie sobie regulować. I te spodenki, kochani, kosztują 70 zł. To już wszystkie propozycje, jeśli chodzi o H&M. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, a ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia wkrótce. Pa!